O matko, w oczy daję. W oczy daję. My nic nie widzę. Może odłożę ten barszcz. Zrobię tak. Przesunę. O, lepiej. My wróciłam. Wróciliśmy tak z godzinę temu <clears throat> do Łodzi na weekend. Mamy niedzielę. Um, mam barszcz, który przywiozłam, ponieważ w sobotę, czyli wczoraj, a wstaliśmy, siódmego grudnia, wstaliśmy i poczekajcie. Co tam, Safi? Wstaliśmy skoro świt, czyli ja czwarta pięćdziesiąt, a zapakowałam się do auta, pojechałam do Zosi, a przypakowałyśmy się do jej auta, pojechałyśmy po mojego męża, który o piątej trzydzieści kończył nockę i po brum, brum, brumbowaliśmy do mojego rodzinnego domu, bo o siedemnastej była wielka pięćdziesiątka mojej mamy <clears throat> na sali, <laughs> więc było intensywnie. A, a, i było super, dlatego mam barszcz. Po prostu dobra jedzeniowe zostały zebrane ze sobą. Taki intensywny weekend. Um, ale było fajnie, jakby było tak bardzo dynamicznie i tak wszystko, wiecie, podróż, potem drzemka, żeby nie być nieżywym, potem przygotowania, że nie miałam w ogóle e, czasu, żeby cokolwiek nagrać. Natomiast e, stwierdziłam, że dzisiaj jeszcze troszkę pogadam i dam to po prostu do następnego vloga i te vlogi będą takie co parę dni, ale z, z wielu dni. Chciałam dać znać, że za pięć godzin w Vancouver startuje ostatni koncert, ostatnie a, spotkanie z Taylor, um, i jest to... Nie jestem w stanie tego objąć rozumem, ponieważ no, Taylor koncertowała przez ostatnie dwa lata. Zaczęła w marcu zeszłego roku i kończy w grudniu tego. I to się stało po prostu popkulturowym wydarzeniem tego dziesięciolecia. I, i to tak wnikło głęboko w moje życie po prostu. Oglądanie tych streamów. W ogóle pierwszy raz to było coś takiego, no bo to już <clears throat> wesz, to była trasa e, którą Taylor zrobiła już po TikTokowym boomie. I, I teraz nagle po prostu okazało się, że to jest nowy poziom odczuwania, że można po prostu śledzić to na bieżąco, właśnie na live'ach na przykład. Tak, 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 tak tłumnie i tak po prostu wszyscy się zaangażowali w to. I, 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 i myślę sobie, że wow, to jest coś, co powinno być studiowane. Um, jako przykład po prostu jakiś taki socjologiczny nawet. Um, ale jest to niewyobrażalne, że mija pół roku. Nie no, nie, nie mija pół roku. Pięć miesięcy od naszego koncertu w Polsce i mija, m- minęły już te wszystkie koncerty, a my wciąż nie dostaliśmy Reputation <laughs> T V. A ja mam nadzieję, że rano jak się obudzę, to się okaże, że Reputation i e, debiut został, zostały zapro, zapro, nie zaprogramowane, tylko zapowiedziane albo puszczone w eter. Um, aczkolwiek powiem Wam, że przez tę zmianę czasową z Kanadą kompletnie nie ogarniam. W ogóle usunęłam TikToka, a Instagram, on nie chce mi pokazywać treści Taylorowych, a więc ja jest, czuję się trochę taka odcięta. Nie wiem, jakie były surprise songs, nie wiem, czy coś tam się działo, ale chyba nie, bo sprawdzam codziennie official Taylor Instagram, a, i nie ma tam niczego, więc chyba nic się nie działo, więc może zostawię to wszystko właśnie na ostatni. A wszystkie teorie <laughs> mówią o tym, że no, ale co jeżeli tak naprawdę nic się nie stanie? Dużo, dużo rzeczy chętnie bym sobie została na noc i pooglądała ten ostatni, um, ostatni live, ale jestem trochę wypompowana <laughs> tym, tym weekendem i pójdę spać. I wierzę i nadrobię po prostu, może ściągnę TikToka na ten jeden dzień, żeby wszystko nadrobić po prostu, bo realnie tych, te, tych TikToków jest więcej. Um, I tak. <clears throat> Idę jeszcze sobie porobić Wordle. Zosia, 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 Zosia robi te z New York Timesa. I wczoraj właśnie o północy położyłyśmy się na podłodze przed kominkiem i próbowałyśmy odgadnąć słowo dnia. I okazało się, że to była hiena. Potem ja sobie ściągnęłam po polsku. No i też skupiłyśmy, po prostu z dwadzieścia minut debatowałyśmy nad tym słowem i okazało się, że to słowo to ninja przez J, bo jak inaczej. I tak, czy to jest w ogóle polskie słowo, no więc trochę się w to wciągnęłam, to dzienne już zrobiłam, a, a teraz bawię się w tej rozgrywce nieograniczonej. I Mój rekord to zgadnięcie po dwóch próbach, no więc aspiruję do tego, żeby nie musieć nawet próbować, żeby od razu wiedzieć, jakie to jest słowo. Barszczyk się kończy, powiedziała, mając go ponad połowę w kubku. Um, dla mnie szklanka zawsze jest do połowy pusta. I, i co? Jeżeli chodzi o moje wy- wyzwanie, <clears throat> jeżeli chodzi o zaklętą, to jutro będę nadrabiać całe te trzy dni, bo naprawdę nie miałam kiedy. Co tam się dzieje? Nie wiesz? Ja też nie wiem. No. Chwilę, łóżku. Zarzucaj tu. Nie ma rep. Nie wydarzyło się nic dodatkowego na tym koncercie. No i to i dobrze, może, ponieważ no jednak jesteśmy jako fani zachłanni. Um, smutek. Jakby w dziale leci świąteczna muzyczka i już mam jej dosyć. Dzień dobry. Hejka. Bu. Otworzyliśmy kalendarze. Tu mój, tu Kamila. I w środku są pieski. A ja mam takie bardziej ozdoby. Tutaj jest George. I, i um, jest dziesiąty, ale już, już się trochę najedliśmy. Jutro <laughs> zjemy resztę. A w zasadzie jest jeszcze dziewiąty. No, ale bardzo dobra czekolada jakościowo. Jakby daję okejkę. Dostałam kotka na imieniny. Squishmallow. Jest to pan Pianka. Nie mylić.
Z pianką.